Znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. List do Kolosan, 3 rozdział, 13 werset. Nie spodziewaj się, że w tym życiu będziesz traktowany sprawiedliwie. Ludzie będą mówić i robić rzeczy, które ranią, rzeczy, na które nie zasługujesz. Gdy ktoś źle cię traktuje, staraj się postrzegać to jako okazję do wzrastania w łasce. Przekonaj się, jak szybko zdołasz wybaczyć osobie, która cię zraniła. Nie zajmuj się wyjaśnianiem całej sprawy. Zamiast popadać w obsesję na punkcie tego, co o tobie myślą inni, skup się na mnie. Ostatecznie tylko mój osąd ma znaczenie. Gdy starasz się do mnie zbliżyć, pamiętaj o tym, że okryłem cię płaszczem sprawiedliwości i świętości. Widzę cię odzianego w te świetliste szaty, za które zapłaciłem własną krwią. W tym także nie ma sprawiedliwości. Ta szata to bezinteresowny dar. Gdy inni traktują cię w sposób, na który nie zasłużyłeś, pamiętaj, że ja obchodzę się z tobą tak uczciwie, jak to tylko możliwe. Moje narzędzia to pokój i miłość, którą wlewam w twoje serce przez mojego ducha.